Dzień dobry, dobry wieczór, dobry wieczór już bardziej. Jestem już. Jest dwudziesta, no za minutkę dwudziesta, jest dwudziesta. Więc kolejny odcinek Hiszpania z ekspertem. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam kolejny odcinek Hiszpanii z ekspertem. Mam nadzieję, że będziecie, bo dziś troszeczkę taki temat bardzo ważny, ale nie, to nie mój branżowy, więc dzisiaj nie będę jako ekspert, ale po prostu powiem rzetelnie o moich doświadczeniach i o przepisach, które, które wiem i które, które też to pomagamy spełniać i formalności, tak? Dziś porozmawiamy sobie o, o rynku do pracy. Jak jesteście, to napiszcie, jaka u Was to pogoda. Czy już jest ciemno, czy już te wieczory letnie się skończyły niestety, już wrzesień. Już troszeczkę inna pogoda. I tak, ja się przedstawię, jak są nowe osoby, tak, gdzie będą oglądały później ten live, nie będą wiedzieli, kto to im tak mówi o Hiszpanii. Ja się nazywam Anna Milewska i jestem niezależnym ekspertem nieruchomości w Hiszpanii. Tak jak powiedziałam, jestem ekspertem od nieruchomości, ale dzisiaj Wam powiem o, o rynku do pracy. Także tak, i firma Art-Vida, czyli wasze, wasze marzenia o domu w Hiszpanii, tak, nie tylko na Costa Blanca, ale w całej Hiszpanii. Wykonujemy audyt nieruchomości, pomagamy zakupić nieruchomość, tak? No ale tak jak powiedziałam, z tematem nieruchomości wiąże się to rynek do pracy. I powiem Wam dzisiaj o trzech, a nawet to, to więcej tych, tych rzeczy bardzo ważnych, bo o, tych to, o tej podstawie wie i tych bazowych sprawach Wam powiem, czyli formalności, dokumenty, język jaki wymagany i, i jakie branże są wiodące, tak? To Wam powiem. To też powiem Wam o kilku moich klientach, tak? I ciekawych, bardzo inspirujących, bardzo ciekawych historiach, które no mówią, że to nie trzeba być właśnie, bo chciałam się tak odczarować tą Hiszpanię, że Hiszpania to tylko dla bogatych, dla zamożnych, że to jest dla tych, co odcinają kupony. To Wam właśnie chciałam się odczarować tymi historiami, że Hiszpania jest dla każdego i jeśli ma się w sobie determinację, to można mieszkać w Hiszpanii, ale to na końcu. Najpierw powiem o tych podstawach i ważnych formalnościach. Jeśli jesteście, to napiszcie, będzie mi przyjemnie. Jeśli macie pytanie, to też piszcie, po to jestem, żeby odpowiadać. I tak. I powiem Wam, jak to wszystko wygląda w Hiszpanii.
Jeśli chodzi o dokumenty dla obcokrajowców, to nie wystarczy specjalnych mm, dokumentów, nie wiadomo jakich, takich jesteście ze strefy Unii Europejskiej, ale spokojnie. U K, czyli Wielka Brytania, Irlandia czy Norwegia spoza Unii, tak samo są tą, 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 tym lżejszym to prawem, w cudzysłowie tak mówiąc, traktowani, więc te same są obostrzenia co dla, co dla obywateli Unii Europejskiej. Czyli trzeba, wystarczy tylko to numer, to nie. Taki numer nawet w Polsce można w ambasadzie hiszpańskiej uzyskać, bo jeśli chcecie do zakupu nieruchomości, no to tutaj trzeba ze mną. Te panie powiedzą, że absolutnie nie, jeśli do pracy, to można sobie w Hiszpanii to wyrobić, ten numer, nie w ambasadzie. To jest kwestia formalności, wniosków, wypisania i nie potrzeba żadnych dokumentów oprócz to zdjęcia i po prostu dokumentu tożsamości, tak? Więc nic nie trzeba, żadnego meldunku, specjalnych dokumentów poświadczających, nic nie załączać i macie numer nie. No i z tym numerem nie możecie już iść do, do pracy. Na podstawie tego numeru nie, albo sami uzyskujecie numer ubezpieczenia, albo ten numer ubezpieczenia uzyskuje dla Was to wasz pracodawca, tak? Więc tutaj formalności nie, nie, nie ma to za wielu. Wszystko macie prawo do, po, do pobytu i prawo do, do zatrudnienia tak w Hiszpanii. W niczym nie przeszkadza. Hiszpania ma otwarte granice, tak jesteśmy w Unii Europejskiej, więc nie ma specjalnych wymagań. I tak, kontraktów, umów o pracę w Hiszpanii jest bardzo wiele, bardzo, no bardzo dużo jest, tak? I na godziny są rozliczane, tak? I tygodniowo, i, i cały etat, tak? Tych stałych takich y, y, kontraktów, czyli to fijo się mówi, czyli stały. Tak? Czyli sueldo fijo, czyli stała wypłata, czyli tak jak polska umowa o pracę, tak? To tu jest bardzo, bardzo dużo tych kontraktów i to trzeba z prawnikiem tak sprawa pracy rozmawiać, ale w Hiszpanii też jest tak, że wszystkie sprawy formalnościowe, czy rozliczenia takie podatkowe, czy przy, przy zatrudnianiu, przy pracy, albo nasza kadrowa to załatwia u pracodawcy i pomaga nam, albo my idziemy do gestorii czy asesora, tak? Są takie dwie osoby, by to są odpowiedniki na naszych, naszego księgowego, czy po prostu osoby, która się płacami zajmuje, kadrowymi. I wtedy ona za nas prowadzi te wszystkie dokumenty i pilnuje, żeby wszystko było, było jak należy i, i dobry kontrakt i tak dalej, tak, gdzie wszystko, gdzie wszystko jest w porządku, tak, potem jak się rozliczać i tak dalej, te różne sprawy, tak, więc, więc tak. I minimalna pensja wynosi dziewięćset pięćdziesiąt euro w tym roku. Więc no taka pensja jest w Hiszpanii przewidziana. I ta pensja z roku na rok, tak jak w Polsce, tak się zwiększa, więc to jest takie sueldo mínimo, czyli wypłata minimalna w Hiszpanii.
I teraz tak, gdzie znaleźć tą pracę i jak na, na rynku pracy mają szansę obcokrajowcy? Powiem tak, że w Anglii bardzo dużo się słyszy właśnie agencje to pracy. Dużo ludzi mi się pyta, czy są agencje pracy, jakie agencje pracy, że i w Anglii jest tak, że z zakwaterowaniem, ze wszystkim y, załatwiają pracę. W Polsce z czymś takim się nie, nie, nie spotkałam, być może teraz dla Ukraińców jest coś takiego, że, że załatwiają tak wszystko i pomagają, ale nigdy się nie spotkałam w Polsce z czymś takim. W Hiszpanii też nie ma, że agencja za nas szuka pracy bez problemu, jutro tam czy za dwa tygodnie, za miesiąc mamy pracę. To absolutnie nie ma czegoś takiego. Są oczywiście agencje pracy. Ja Wam podlinkuję po tym live'ie kilka, kilka to linków do, do wiodących do firm, i które, dla których można śledzić oferty pracy. Ale nie ma tak, że agencja nam znajdzie na sto procent tą pracę. W Hiszpanii to jest zupełnie inna jest kultura, kultura biznesowa. To jeszcze będę o tym to, to mówię i zrobię na ten temat osobnego to live'a, bo to ma bardzo duże znaczenie, czy przy szukaniu pracy, czy przy formalnościach, przy nieruchomości, czy w ogóle wszelkich, wszelkich kontaktach biznesowych i takich oficjalnych, tak? I tutaj ta kultura biznesowa ma takie znaczenie przy rynku pracy, że mm, szuka się pracy osobiście, przez korelacje. To i nawet jak nikogo nie znacie, to fajnie z kimś, kogoś to poznać, gdzieś tam pójść do restauracji, poprosić, tak, pójść C V, nie ma takiego wysyłania, nikt wam nie odpowie, e, dzwonicie, tak, pytacie się, to tak, no tu w Hiszpanii, no, no zupełnie, no takie są, takie są, taka jest kultura biznesowa, e, takie są obyczaje w Hiszpanii i to jest, no przy takich to najniższych stanowiskach, ja, ja mówię, tak, jeśli ktoś chce pracować, powiedzmy kelnerka, to chodzi od baru, od restauracji do restauracji, tak, kelner i szuka pracy, się pyta, chodzi C V, mówi co umie, tak jest rozmowa, uśmiech, tak, i wiadomo, czy chcemy z tą osobą pracować, czy nie, więc to na takiej zasadzie się odbywa w Hiszpanii. Oczywiście są te agencje, tak jak powiedziałam, jeśli aplikujemy na wyższe stanowiska, tak, czyli szczeble menadżerskie, czy niższe specjaliści, tak, no to i, i, i są większe to firmy, czy z kapitałem hiszpańskim, czy z kapitałem ym, spoza Hiszpanii, tak, to nie ma problemu, to się wysyła C V, jest ta cała procedura, podobnie jak w Polsce, tak wysyła się C V i w ten sposób to wygląda, ale to też są kwestia, dużo to relacji w Hiszpanii jest przy, przy pracy. Ale to nie zawsze, żebym Wam nie, nie powiedziała, aha, w Hiszpanii wszystko po znajomości i ciężko znaleźć pracę. Nie, nie, absolutnie.
Oczywiście, jeśli ma się dobrze, to nawet w Polsce dobrze tak kontakty wykorzystać, to nic w tym złego, ale w Hiszpanii bardzo na to się patrzy i to jest taka, no, taka ich po prostu cecha kultury, tak, biznesowej. To bardzo poważne, po prostu chcą człowieka to poznać. Wtedy można sobie wypracować z kimś kontakt, kogoś poznać i wtedy można, no, powiedzmy, no, no nie poprosić, ale jeśli ktoś po prostu nas pozna i będzie wiedział, szukamy pracy, to na pewno nas gdzieś to poleci, tak? I jego słowa są dużo wartościowe niż nasze C V, kogo to nie znamy. No to jest taka zasada, która się tyczy nie tylko Hiszpanii, ale i wszędzie. I tak, to Wam powiedziałam z tym szukaniem pracy. Czy jesteście? Czy macie jakieś pytania? I czy wymagany jest język hiszpański? Nie, hiszpański nie, to nie jest językiem wymaganym. Oczywiście, jeśli Wasza praca wymaga kontaktu z klientami hiszpańskojęzycznymi, ale jest dużo firm, które są z kapitałem spoza Hiszpanii i na przykład ich grupą docelową są Anglicy, więc tylko angielski, tak? To jest tyle Anglików, że naprawdę grupą docelową spokojnie może być tylko Anglicy, czy ludzie angiels-, anglojęzyczni, tak? I tu nie ma problemu, tak? Więc to nie jest obowiązek, żeby znać hiszpański, żeby żyć w Hiszpanii i żeby pracować, tak? Oczywiście, jeśli chcemy mieć szefa Hiszpana i pracujemy w restauracji hiszpańskiej, no to wiadomo, że musimy język ten hiszpański y, to umieć, tak? Bo to jest to naturalne, tak? Ale jeśli szukamy pracy, czy, czy pracy na stanowisku informatyka, programisty, tak? To też ten hiszpański nie jest językiem koniecznym. Tak, wszędzie jest teraz must have językiem i podstawowy, podstawowy język jest angielski i to tak samo się tyczy się Hiszpanii, jeśli chcemy mieć pracę, powiedzmy taką biurową czy jakąś specjalistyczną, tak, w jakiejś to branży. To jest bardzo ważny język angielski, bo no wiadomo, tak samo jak w Polsce, tak, teraz język angielski jest podstawa, tak samo w Hiszpanii, a, a jeśli jesteśmy dobrym specjalistą, to w nas zainwestują i poczekają, jak się nauczymy hiszpańskiego. A nie sposób żyć w Hiszpanii, jeśli nie nauczyć hiszpańskiego, to już Wam nieraz to mówiłam. I jak jest z obcokrajowcami? Czy są chętnie, czy niechętnie to zatrudnieni, tak? To Wam chciałam powiedzieć. W Hiszpanii jest bardzo dużo obcokrajowców. Ba-, no bardzo dużo, tak? Od zawsze są tutaj w Hiszpanii. To nie ma, że oni teraz lata dziewięćdziesiąte czy dwutysięczne, tak? Rok przybyli do Hiszpanii.
Przybyli tutaj, yy, przybyli tutaj yy, obcokrajowcy, tak? To zawsze są, tak? Są Hiszpanie, są ludzie z Ameryki Południowej, są ludzie z Anglii, ze Skandynawii, z Australii, yy, z Chin. Bardzo dużo Chińczyków jest, Koreańczyków, tak? No bardzo dużo, tak? Jest w Hiszpanii, też wszyscy um, chcą żyć w Europie. Hiszpania no, ma taki przy, przy, przyjemny, um, um, przyjemną przestrzeń, tak, do życia tworzy Hiszpania, więc, więc to jest i wszyscy tutaj przychodzą do Hiszpanii. Chyba mnie karetki zagłuszają. I tak. I tutaj wszyscy są w Hiszpanii, więc ja mówię to zawsze ludziom tak, jak ciężko jest znaleźć tę pracę w Hiszpanii. Jeśli idziesz i szukasz pracy jako kelner, to musisz czymś się przebić, tak, że znasz dobrze hiszpański, że znasz dodatkowo angielski, włoski i tak. Jeśli szukasz pracy jako programista, to nie musisz znać hiszpańskiego, nie musisz przebijać, bo gdzieś tam już masz mniej kandydatów konkurencji, tak? A jeśli szukasz pracy takiej, pracy, gdzie każdy może być i, i liczy się kolejna para rąk, no to wiadomo, tak, to jest to naturalne. Jeśli liczy się, że konkurujesz głową, to już troszeczkę to inaczej wygląda i mamy tą wyższą pozycję, tak? Więc to jest bardzo ważne, bardzo ważne wiedzieć w Hiszpanii, żeby się też nie myśleć tyle tych obcokrajowców jest w Hiszpanii, to jest ciężko i tak dalej, tak? Dodatkową też kwestią, którą chciałam powiedzieć, są te kryzysy, o których mówią w telewizji. Ja nie oglądam te telewizji, ale zawsze to ludzie znajomi mi mówią tak, oj, ogląda się w telewizji taki kryzys w Hiszpanii, tak źle, gospodarka upada i tak dalej. Generalnie w jaki kraj się nie, się nie włączy, się nie posłucha telewizji, to wszędzie gospodarka to upada, są problemy, już abstrahując od teraz od tej sytuacji z kowidem, tak, z koronawirusem, ale wszędzie tak mówią, że jest bezrobocie, że jest kryzys, tak, żeby troszeczkę nam humory to popsuć. I, i to nie jest tak, że w Hiszpanii jest kryzys gospodarczy, tak, że jest jakoś tam źle to, to ludziom i że, i że ja wychodzę i naprawdę jest, jest nieprzyjemnie w Hiszpanii, niebezpiecznie i naprawdę tak jak się ogląda, ludzie w kolejkach i, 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 i bieda jest. Oczywiście ja też nie, nie mieszkam w jakiś, mm, gdzieś, gdzie są ludzie, tak, powiedzmy poza, poza społeczeństwem, tak, czy, czyli poza jakimiś normalnymi realiami, ale ja takie rzeczy nie obserwuję, żeby tak się źle działo w Hiszpanii, żeby ktoś, mm, ktoś miał tak aż tak źle, tak, że brakuje na jedzenie i ciągle na zasiłkach, nie wiem, no to chyba czasami są to ludzie, są wybory. A jeśli ktoś chce i, i się rozwija i działa, to idzie do przodu, tak?
Ja nawet jak się otaczam to ludźmi, czy, tu, czy tutaj z którymi współpracuję, czy nawet widzę moich sąsiadów, tak, no to nie widziałam takiej sytuacji, że, żeby to mówili właśnie, że, że jakiś tam kryzys i naprawdę to bardzo to źle. Więc absolutnie. I to samo co w Polsce, tak? Też w Polsce mówią, ja tu akurat nie oglądam telewizji, to nie wiem, ale wiem, że w Polsce też mówią, tak, kryzys, dziura budżetowa, tak, Hiszpania też ma dziurę budżetową. Tak, więc, więc to są takie sprawy, że też to w Polsce mówią, ale pójdzie się na zakupy, tak, do centrum handlowego w Polsce, do Biedronki, zawsze są kolejki, tak? Więc ludzie mają te pieniądze i, i to kwestia jest właśnie naszego nastawienia niż słuchania, co ktoś tam to mówi to nam, tak? Więc, więc to tak wygląda w Hiszpanii a propos tego, tego kryzysu. I teraz Wam powiem o tych no, przypadkach, bardzo ciekawych przypadkach, jak to jest w Hiszpanii, że bo tak właśnie chciałam oczarować tę Hiszpanię i powiedzieć Wam, że to jest tak w Hiszpanii, że to nie jest, że moi klienci to nie są ludzie, którzy czerpią zyski z dochodu pasywnego, że są tylko ludzie, którzy już mają biznes online, czy są na emeryturze, czy już nie muszą pracować, czy wygrali w totolotka. Nie, nie, nie. Oczywiście sporo moich klientów to, to jest taka grupa, grupa to ludzi, nie, niekoniecznie jeszcze nie miałam klienta, który by trafił szóstkę w totolotkę i kupił nieruchomość w Hiszpanii, ale moi klienci to są ludzie, którzy po prostu to pracowali, tak? Pracowali i teraz odcinają te kupony, tak jak już powiedziałam Wam na początku, i mają biznes online prosperujący, czy, czy pracę, którą mogą to zdalnie tak pewne projekty zrobić i nie muszą, nie są związani z miejscem pracy, tak? Czy po prostu podróżują do Polski w swoich firm na, na kilka tygodni, tak? Czy na chwilę, czy są na telefonie, tak? I, i ludzie za nich pracują. Więc to tak, ale to nie są tak, że takie sto procent i nie ma, nie ma ciekawych, ciekawych historii, takich, którzy naprawdę zapracowali i pozwolili sobie na ten dom w Hiszpanii i, i są bardzo inspirujące te przykłady, bardzo dla mnie determinujące, bo sama dużo, dużo z nich czerpię, z tych ludzi. No bo gdzieś trzeba tą pracę, determinację to włożyć, tak, jeśli chcemy pomarzyć, tak? Ci ludzie, którzy, z którymi rozmawiam, z moimi klientami, którzy są na takim poziomie, że odcinają te kupony, tak jak wam powiedziałam, że już to dla nich marzenie i to jest przyjemność, inwestycja. Nie jest to ich, ich, ich praca, tylko po prostu no, stać ich na tą nieruchomość i cieszą się życiem. Ale no też, kiedy z nimi rozmawiam, też wcześniej to na to, to zapracowali. Kiedy też kiedyś mm, e, musieli, musieli to być e, mocno zdeterminowani. No i teraz ciągle też są mocno zdeterminowani, żeby to wszystko utrzymać, tak? To nie jest kwestia, że komuś u, u, udaje się w tym w życiu. Ale powiem Wam o tych historiach, przejdę już. Powiem Wam o pani Bożence. Pani Bożenka pracowała na etacie w firmie, w firmie chyba z kapitałem fińskim, w Polsce pracowała, w Poznaniu.
I pracowała tam jako pracownik fizyczny, coś tam składała to na produkcji. Pensję to dobrą miała jak na polskie, na polskie, po polskie warunki, bo nie miała specjalnych, specjalistycznych umiejętności czy studiów. Pani Bożenka i, i ponad, ponad przeciętną krajową to zarabiała. Mąż tak samo pracował, więc jej się w porządku się żyło, miała swój dom i tak dalej i była zadowolona, no ale była tutaj raz, drugi, trzeci w tej Hiszpanii na wakacjach i ona tu chciała wrócić, ona chciała tu mieszkać, jeszcze chciała coś więcej od, od życia. I, no ale też nie miała takich zasobów, no bo za duże dla niej było ryzyko sprzedać dom w Polsce i przeprowadzić się do Hiszpanii, tak? No ale mm, spadek rodzina czy coś takiego, tak? Yy, spadek rodzina to miała i przyszło na panią Bożenkę, pani Bożenka sprzedała, miała te dochody, tak, kupiła nieruchomość w Hiszpanii, więc tutaj powiedzmy, ktoś powie, a udało się, tak. Ale gdyby tylko miała te pieniądze i kupiła tą nieruchomość, to by do końca ta historia by nie miała takiego szczęśliwego zakończenia, bo by przyjeżdżała do tej nieruchomości tylko, no i by nie miała to, to za co żyć, po co ta praca, tak, żeby była na bieżąco, tak? I, i zwolniła się z pracy u siebie w Polsce, tak? I tu otworzyła swój zakład akupunktury, czyli masaże, zdrowe, zdrowe leczenie. Co to, co teraz jest, to bardzo to modne i potrzebne też ludziom, tak? No i ma klientów samych Anglików. Uczy się hiszpańskiego, nie zna angielskiego, uczy się hiszpańskiego. Pani Bożenka mieszka już trzy lata w Hiszpanii, więc, więc coraz lepiej już w tym hiszpańskim. Na początku nie znała języka, obsługiwała klientów z rozmówkami, więc to było przezabawne. I, i poprosiła kogoś, żeby kto tylko jej umawiał klientów, tak? Dała ogłoszenie gdzieś tam sobie w internecie e, po angielsku i cały czas miała tych klientów, tak? Więc, więc mówię, jest teraz szczęśliwa. I tak, i jest w salonie i nie chyba trzy dni w tygodniu pracuje, a reszta tylko dojeżdża do klientów, bo cały czas ma klientów, ma to pacjentów, tak, bo to taka branża, gdzie są pacjenci, ona ich poleci, są zadowoleni i ludzie sobie polecają panią Bożenkę, no bo wspaniale, wspaniale się na tym zna. Gdzieś kiedyś interesowała się tym, wiem, że bardzo długo właśnie, ale nigdy nie myślała, żeby, żeby pomagała rodzinie, pomagała znajomym. I teraz pomaga swoim klientom, tak? Z czego może się utrzymać, jeśli się Hiszpanią, więc to, to jest bardzo, bardzo taki ciekawy przykład i zawsze, zawsze opowiadam moim klientom, że to nie jest tak. Ale teraz kolejny przykład. Wybrałam cztery takie przykłady moich klientów. Powiem Wam o młodym chłopaku, bardzo zdeterminowany, bardzo taki, że żył tą Hiszpanią od zawsze.
Po studiach dwadzieścia siedem lat miał, wynajął mieszkanie w Hiszpanii i szukał pracy mm, jako informatyk, bo skończył studia informatyczne jako programista. No interesował się tym, był bardzo z, z tym wysokim specjalistą, tak, doświadczenia, bardzo go to interesowało, pasjonowało i pisał do mnie cały czas, gdzie ma szukać pracy, jakie agencje i tak dalej, więc ja mu podsyłałam te wszystkie agencje, pomogłam mieszkanie znaleźć, tak, nie, nie ma problemu i znalazł to pracę w korporacji, pracuje, pracuje w Alicante, w środowisku anglojęzycznym, uczy się hiszpańskiego, dwa lata już pracuje, tak, Wojtek pracuje już dwa lata i Wojtek już kupuje mieszkanie w Hiszpanii, to Wam powiem. Do, bardzo dobrą tę pracę to ma, więc, więc kupuje mieszkanie w Hiszpanii. Jeszcze nie, nie z pełnym kapitałem, ale częściowo z kredytem, bo wie, że zamiast płacić tak na wynajem, woli sobie mieszkanie spłacać kredyt częściowo, a część w gotówce, więc, więc naprawdę no, niesamowity chłopak, bo się specjalizować nie tylko jako programista, tak, i to go interesowało, ale też, też właśnie coś nowego, nową kulturę chciał, no i jest szczęśliwy, tak. Jest ta Hiszpania u niego i, i się cieszy, więc, więc to tak. Ja powiem Wam bardzo ciekawy przykład. Kolejny. Pani Agnieszka, która była dyrektorem personalnym w firmie międzynarodowej w Gdańsku i po prostu przyjechała tutaj, oglądała do nieruchomości, oglądała nieruchomości, wszystko pięknie, bardzo jej się podoba. No i tak myślała, co tu zrobić, żeby mieszkać w Hiszpanii. I, ale bardzo dużo pracowała, po czternaście do godzin. No wiecie, jak jest praca w korporacjach, kto pracuje, kto pracował, to wie, jak to wygląda. Jeśli jesteś na wysokim stanowisku, to wcale nie mniej pracujesz, tylko jeszcze więcej, więc trzeba się wywiązywać z raportów, z wyników, tak? I była zestresowana. I no i jakoś po pół roku chyba, jak była tutaj to wakacje, no bardzo szybko przyleciała, zrezygnowała z pracy, początkowo wzięła chyba urlop to bezpłatny, ale potem zrezygnowała docelowo i pracuje w wypożyczalni samochodów, w angielskiej firmie, zna perfekt angielski, tak, bo znała już wcześniej w Polsce, więc wykorzystuje te swoje umiejętności, które to nabyła. Jest z ludźmi, cały czas rozmawia z ludźmi, no uwielbia z ludźmi rozmawiać, tak. Obsługuje turystów anglojęzycznych, więc dla nich ta praca nie jest żadnym problemem, system, tak. A po pracy idzie sobie na plażę, jest szczęśliwa, no nic więcej to nie potrzebuje, nie potrzebuje do szczęścia. I to też zamieniła pewne życie, tak, i w ogóle ludzie się zdziwili, no bo to jest taki już w ogóle bardzo specyficzne, tak, to jak pani Bożenko się zwolniła z pracy, to ludzie się do głowy łapali, co ty robisz, brakuje ci pięć lat do, do emerytury.
Że co ty robisz do dziewczyno, kto ci wypłaci emeryturę, tak, skąd weźmiesz pieniądze na emeryturę? Ale zmieniła, tak? A tutaj u pani Agnieszki jeszcze bardziej ludzie mówili, tak? No bo wysokie stanowisko, jak tak można zamienić się, to troszeczkę ludzie chcą awansować, a tutaj troszeczkę w dół, tak? No to mocno w dół, tak? No ale, ale życie awansowało, poziom życia awansował. Więc, więc nie ma, że się sama zdegradowała, ale awansowała swoje potrzeby życiowe, jest szczęśliwa i, no i pozwoliła mi tak, bo wszyscy moi klienci pozwolili mi tę historię przytoczyć, żeby nie było, że potem ktoś powie to, że RODO. Ja tutaj o ludziach mówię e, takie osobiste historie, ale po to, żeby was zdeterminować, powiedzieć, że każde marzenie jest, jest to ważne i nie ma tak, że Hiszpania jest tylko dla ludzi zamożnych, dla, dla ludzi, którzy mają dochody pasywne. Nie, Hiszpania jest dla ludzi odważnych, dla tych, którzy są gotowi pójść ze swoimi to marzeniami. I jeszcze mam to jeden przykład. To pan Antoni, Antonio wszyscy na niego mówią w Hiszpanii, bo tak się zadomowił w urzędzie miasta, poznał wszystkich ludzi, nie znając hiszpańskiego, chodził właśnie z rozmówkami, tak jak pani Bożenka, i tak się zadomowił w urzędzie pracy, tu, wszędzie z ludźmi. I, i pan Antoni, An, Antoni, Antonio, taka jest o nim ciekawa historia, że po prostu sprawy to zdrowotne, bo pan Antonio pracował w Polsce jako firma budowlana sam i różne naprawy robił i tak dalej, więc to jest ciężka praca, tak? I zdrowie odmówiło posłuszeństwa. Był też raz, drugi, trzeci w Hiszpanii zakochany, przyjechał tutaj oczywiście w Hiszpanii zakochany, bo, bo, bo żonę też pan Antoni to ma. No i zmienili pracę, przyjechali do Hiszpanii, ale pan Antonio jest tak kontaktowym człowiekiem, że on po trzech miesiącach sobie pracę, bo on za darmo chodził, pomagał w urzędzie, w urzędzie gdzie miasta drzewa podcinał, bo on no na wszystkim zna, taki czy polski człowiek to złota to rączka. Więc taką jest promocją też, to, to jest dla naszych to pozytywnych to cech, to polskich, tak? I drzewa podcinał, to palmę podcinał, tu coś pomógł, tam coś pozamiatał, tak, że po prostu, że, że ma teraz pracę, pracuje w urzędzie, w urzędzie miasta, ma na stałe pracę, pracuje jako taki to pomocnik, tak, czyli służby porządkowe i tak dalej w miasteczku. Więc no, a jeszcze, to jeszcze to mało dla niego, bo w weekendy chodzi jako kelner do restauracji, jeszcze tu, tu, tam dorabia, więc, więc mówię, szczęśliwy, z, z, zdrowie, on ma siłę pracować, tak, gdzie tam nie miał siły na budowie pracować, tak, więc tutaj po prostu jest jak ryba po wodzie się czuje, więc to są takie przykłady ode mnie, żebyście wiedzieli, że Hiszpania nie jest tylko dla ludzi, mm, yy, dla ludzi, którzy, którzy już kiedyś na to zapracowali i teraz mogą sobie pozwolić na przyjemności. Nie, Hiszpania jest dla ludzi, którzy potrafią pójść za swoimi marzeniami. I mam nadzieję, że wy też potraficie pójść za swoimi marzeniami.
Mam nadzieję, że tutaj ktoś jest. Nic nie piszecie. Ale jak będziecie później oglądali tego, tego live'a, jak macie jeszcze dodatkowe pytania, to zapraszam do pisania. I podsumowując, co chciałam Wam powiedzieć. Absolutnie mm, nie mówię, że Hiszpania jest jakimś krajem, gdzie, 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 gdzie nie ma kryzysu, gdzie, czy, czy, czy to jest to, to raj podatkowy. Nie, absolutnie. Hiszpania nie jest jakimś tam, w ogóle nie jest to rajem podatkowym, bo podatki płacimy. Chyba tylko Chińczycy to nie płacą to podatku, wszyscy narodowości płacą podatki, tak? Czy na umowie o pracę pracują, czy mamy swój biznes, wszyscy to płacą podatki i jest sporo tych podatków. I nie jest tu jakoś, że wszystkim się udaje i jest to prosto, bo słońce i tak dalej, z samymi palmami, słońcem człowiek żyje. Ale jeśli ktoś jest ambitny i, i chce pójść za tymi marzeniami, pójdzie za marzeniami, tak? I poradzi sobie. I też często mówię, jeśli ktoś sobie radzi u siebie w kraju, tam skąd przybywa, tam gdzie mieszka, skąd pochodzi, to i sobie poradzi w Hiszpanii. Więc jeśli sobie poradzicie, jesteście szczęśliwi na swój sposób u siebie w kraju, tak, i to będziecie również w Hiszpanii szczęśliwi, albo jeszcze bardziej szczęśliwsi, tak? Ale na pewno jeśli ktoś chce pracować, to znajdzie tą pracę i nie ma na to, nie ma na to żadnego, żadnego, że ktoś powie, że, że nie znajdzie, bo jest kryzys. To nieprawda, absolutnie. I tak, to dziękuję Wam bardzo. Proszę o pytanie, jeśli później będziecie oglądali. I zapraszam Was na mojego bloga na stronie Art-Vida, gdzie dzielę się tą wiedzą taką merytoryczną przy, o, o, o nieruchomościach. Twórcy też napiszę artykuł o kulturze biznesowej, tak żebyście to poczuli bardziej i więcej, o co chodzi z tą kulturą biznesową, z czego to wynika, wtedy łatwiej zrozumieć. Ale to na dziś tyle. Dziękuję Wam serdecznie i pamiętajcie, dbajcie i odwagi, dbajcie o Wasze marzenia. Pozdrawiam słonecznie.